Analiza dnia, Discord Eli Gawin, totalna abstrakcja i fasolkowy show. Zacznijmy od początku, bo dzień ten układa się jak osobliwy scenariusz niskobudżetowego serialu z pogranicza absurdu i psychodramy. Eli Gawin, samozwańcza królowa Discorda, influencerka z wyobraźni i samozachwytu, ponownie zasypuje swój serwer wpisami, których sens i cel są trudne do jednoznacznego określenia. Ale spróbujmy. Pierwsze, chcesz karę czy kopa w dupę? Styl pedagogiczny Eli. Już na samym wstępie dostajemy pokaz prymitywnego podejścia do moderacji, który Elka najwyraźniej myli z wychowywaniem dzieci na kolonii z lat 90. Zamiast jakiejkolwiek zasady, mamy tekst o kopie w tyłek. Rzekomo żart, ale forma jak zawsze u Eli, pasywno-agresywna i bez grama klasy. To nie tylko brak profesjonalizmu, ale też kompletne niezrozumienie, jak funkcjonuje społeczność internetowa. Przypomina to raczej toksyczną opiekunkę Discorda niż twórczynię z misą. Druga fasolka szparagowa i sesja zdjęciowa. Z fasolką. Eli z dumą dzieli się kulinarną rewelacją, fasolka z bułką tartą. I to przez kilka godzin dnia. Dosłownie, wpisy, zdjęcia, dyskusje. Czy ktoś prosił? Nie. Ale Ela daje, bo uważa, że jej fasolka to content. Komentarze widzów są trafne. Nikt nie potrzebuje przepisu na gotowanie warzywa, którego przygotowanie opiera się na trzech składnikach. A mimo to Ela z uporem godnym lepszej sprawy wrzuca zdjęcia jak z programu kulinarnego dla dzieci. Sesja zdjęciowa z fasolką to już nawet nie żart, to czysty absurd. I tylko pokazuje, jak bardzo Eli brakuje tematów, więc chwyta się czegokolwiek, byle coś napisać. Trzecie. Znacie stronę z pogodą? Elka odkrywa internet w 2025 roku. Zadziwiające jest, że osoba funkcjonująca w internecie od lat nagle zadaje pytanie, gdzie szukać prognozy pogody z mapkami. Naprawdę? IMGW, Windy, AccuWeather, Weather.com, te strony istnieją od dawna. To kolejny przykład na to, jak Ela tworzy pozory interakcji, byle tylko coś napisać i wywołać jakąkolwiek reakcję. Internauci słusznie się śmieją, że wystarczy wpisać w Google. Czwarte, znowu mnie rozpoznali na ulicy. Mitomania w pełnej krasie. Jednym z bardziej klasycznych zachowań Eli jest kreowanie siebie na osobę rozpoznawalną, uwielbianą i wpływową. I tak pojawia się wpis o spotkaniu fanów w Krakowie. Brzmi jak bajka opowiadana własnym wyobrażeniom. Nikt poza Elą nie potwierdza takich spotkań, nikt nie wrzuca wspólnych zdjęć, nie ma realnych dowodów. Ale za to są zawsze autografy, pocztówki, kalendarze.
Tylko czekać na figurki kolekcjonerskie. Piąte live i sprzedaż telefonów na Blika. Kolejny klasyk. Zapowiedź live z możliwością zamawiania telefonów za 10 zł, podany publicznie numer, podana godzina i link. Problem? Ten sam co zawsze. Monetyzacja każdej interakcji, brak jakiejkolwiek jakości tego kontentu, żerowanie na widzach. Ci, którzy jej jeszcze wierzą, są narażeni na to, by być tylko kolejnym blikowym klientem. To nie community, to tani bazarek emocjonalny. Szóste rysunki od fanów, a w tle egocentryzm. Ela dziękuję za rysunki, pisząc to ja waszymi oczami. Brzmi jak tytuł do biografii narcystycznej influencerki. To znów moment, w którym Ela próbuje ubrać każdy gest fanów w narrację o sobie samej. Nie ma wdzięczności, jest tylko głaskanie własnego ego. Podsumowanie, obraz Eli dziś? To dzień pełen bezsensownych treści, niezręcznych interakcji, braku samokrytyki i próby bycia wszystkim naraz, kucharką, pogodynką, celebrytką i guru Discorda. A tymczasem prawda jest taka, że Ela ciągle powiela te same schematy i nic nie wnosi do swoich społeczności, oprócz chaosu i sztucznej aktywności, już szuka uwagi, ale nie daje wartości, i od lat żyje w bańce swojej wersji rzeczywistości, która kompletnie odbiega od tego, jak wygląda ona naprawdę. Dla widzów, ten materiał to kolejny fragment układanki, który pokazuje, jak wygląda konstrukcja fałszywego autorytetu w erze internetu. Ela nie jest liderką, jest osobą, która utraciła kontakt z realiami, a jej działania to ciągła walka o uwagę, nie o prawdę, ani żadną misję. I właśnie dlatego warto to obserwować nie z nienawiści, ale z potrzeby zrozumienia, jak działają mechanizmy manipulacji, autokreacji i psychologicznej gry z widzami. Analiza zachowań Eli Gawin przez pryzmat psychologii i komunikacji społecznej, opracowanie GPT. Na podstawie licznych wpisów Eli Gawin na Discordzie oraz jej aktywności w sieci, można zauważyć pewne powtarzające się schematy komunikacyjne i społeczne, które z perspektywy psychologii społecznej oraz komunikacji interpersonalnej mogą wskazywać na konkretne mechanizmy zachowań, choć nie uprawniają one do stawiania diagnoz. Pierwsze. Ekshibicjonizm emocjonalny i narracja ofiary. Ela bardzo często publicznie dzieli się swoimi emocjami, stanami psychicznymi, czy nawet codziennymi drobiazgami, na przykład przepisami na fasolkę szparagową. Cechą charakterystyczną jest przesadne eksponowanie własnych trudności, zmęczenia czy walki z otoczeniem. To może być wyrazem potrzeby atencji, uwagi, która często wynika z braku stabilnego poczucia własnej wartości. Z psychologicznego punktu widzenia, taka narracja może służyć dwóm celom: zabezpieczeniu się przed krytyką, jestem słaba, zmęczona, nie atakujcie mnie, i pozyskiwaniu wsparcia emocjonalnego od widzów, nawet jeśli jest ono sztucznie wymuszane.
Drugi chaos komunikacyjny i brak spójności. Jej wypowiedzi bywają niespójne, raz pojawia się ton liderki gangu, innym razem ton pogubionej osoby poszukującej współczucia. Taki dysonans może wskazywać na brak konsekwencji w postrzeganiu samej siebie, czyli zaburzoną autorefleksję i tożsamość społeczną. W języku psychologicznym mówi się czasem o tak zwanym dysonansie autopercepcyjnym. To może również sugerować problemy z regulacją emocji, impulsywnością, zachowania są często nieprzemyślane, nacechowane chwilowym nastrojem. Trzecie, nadmierna potrzeba kontroli i pozornej władzy. Na Discordzie Ela stara się sprawiać wrażenie osoby, która trzyma władzę, na przykład decydując o banach, przerwach, amnestiach. Ale w rzeczywistości często to inni użytkownicy wskazują, że nie panuje nad sytuacją. To typowy mechanizm kompensacyjny, czyli próba zatuszowania poczucia braku wpływu poprzez teatralne akty dominacji. Psychologia zna takie zjawisko jako tak zwane władza symboliczna, gdzie lider próbuje utrzymać pozycję jedynie przez deklarację, a nie rzeczywisty autorytet. Czwarta ucieczka w absurd, infantylizm. Zabawne obrazki z fasolką, emotki, opowieści o bączkach czy sesje zdjęciowe z jedzeniem, to wszystko może przypominać infantylizację przekazu. Dorosła osoba w takiej narracji nie tylko nie wzbudza zaufania, ale wręcz sabotuje swój wizerunek powagi. Psychologia widzi tu często objaw regresji, cofania się do wcześniejszych etapów rozwoju emocjonalnego w reakcji na stres lub utratę kontroli. Piąte problemy z odbiorem krytyki i mechanizmy obronne. Ela często reaguje na krytykę atakiem, oskarżeniami o hejt, pozwy sądowe czy próbami uciszania innych. To może być mechanizm projekcji, czyli przypisywania innym własnych intencji. Jeśli ktoś ją krytykuje, to nie dlatego, że popełnia błędy, tylko dlatego, że jest hejterem. Ten sposób myślenia skutecznie uniemożliwia rozwój osobisty i realną autorefleksję. Podsumowanie: zachowania Eli Gawin noszą znamiona ekshibicjonizmu emocjonalnego, braku autorefleksji, zachowań kompulsywnych i nieprzemyślanych, kompensacyjnej potrzeby bycia liderką oraz regresji emocjonalnej. Nie oznacza to, że Ela cierpi na konkretną chorobę psychiczną, ale można tu podejrzewać zaburzenia osobowości, na przykład z pogranicza narcystyczno-histrionicznego profilu. Tego typu cechy wymagają konsultacji ze specjalistą, czego nie zastąpi żadna analiza online. Znak ostrzegawczy ważny. Ta analiza została przygotowana wyłącznie na potrzeby społeczno-edukacyjne dla kanału YouTube Eksperyment Społeczny Team na podstawie publicznie dostępnych wypowiedzi i treści przez model GPT i nie stanowi diagnozy medycznej. Ma na celu pomóc widzom zrozumieć pewne schematy zachowań, a nie ośmieszać czy stygmatyzować kogokolwiek.